Hej aloha, jeżeli śledzicie kanał My Ukulele World, to na pewno dosyć dobrze kojarzycie tą karbonową kaszę. Nagrałem na niej kilka fajnych coverków, wiele lekcji ukulele, zelektryfikowałem ją własnym przetwornikiem. Kilka takich przetworników miało trafić na sprzedaż, jednak trochę się pokomplikowało i niestety. Ale właśnie, jest to akustyczna kasza na sterydach, zelektryfikowana przeze mnie. A co powiecie na fabrycznie elektryczną karbonową kaszę? Już mnie korci, aby grać jakieś ciężkie riffy. W środku mamy pasek, przewód do ładowania preampu, no i samo ukulele. Jeżeli chodzi o case, niczym on się nie różni od akustycznej wersji karbonowej kaszy. Wow. Dajcie mi chwilkę, tylko ją podstroję. Konstrukcja akustyczna praktycznie niczym nie różni się od swojej akustycznej siostry. Na pierwszy rzut oka nie widać większych różnic. Wygląda niemal identycznie. Jednak gdy się przyjrzymy, możemy zauważyć wejście na kabel jack oraz mały preamp z trzema potencjometrami. Potencjometrem głośności, reverbu oraz efektem chorus lub delay. Jeżeli chodzi o brzmienie akustyczne, brzmi jak standardowa karbonowa kasza na standardowym secie strun. Tamta moja biała jest low G, więc brzmi ciut niżej. Jeżeli włączymy efekty, mamy tutaj bardzo podobny system jak w ukulele marki Lava, czyli płyta spodnia robi nam za wzmacniacz dźwięku, za taki głośnik. I dodatkowo mamy wbudowane efekty.
Kapitalnie to brzmi, musicie przyznać. Jednak nie do końca jest to moje brzmienie i po prostu podłączmy tego maluszka pod wzmacniacz. Jak dla mnie ekstra klasa, nie mogę się nacieszyć tą Caschą. Brzmi to naprawdę dobrze, a zabrzmi jeszcze lepiej, gdy założymy tutaj strunę z niskim G. Będzie brzmiało niżej, ciężej i dużo fajniej będzie się dogadywało z przesterami. Następny cover to na pewno będziecie mogli zobaczyć tą czarną karbonową Caschę na jakimś cięższym przesterze. Dzisiaj chyba całą noc będę grał. Mega mi się podoba. Koniecznie napiszcie poniżej w komentarzach, co sądzicie o tej Caschy. Jeżeli interesuje Was pełny test karbonowej Caschy, gdzieś tutaj będzie odnośnik do testu akustycznej wersji i porównania brzmienia z niskim G i takiej z wysokim. Umrzyj, umrzyj za to, albo za to, albo za to. Słuchajcie, na dziś to tyle. Będę się z wami żegnał. Muszę nacieszyć się nowym instrumentem, w sumie to starym w nowej elektrycznej osłonie.
Już na pewno kolejny cover będziecie mogli zobaczyć na tym cudeńku z jakimś większym, cięższym przesterem. Pamiętajcie, wpadnijcie na moje społecznościówki, a w szczególności na prężnie rozwijającą się grupkę Ukulelemaniacy. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje. Ja na ten moment będę się z wami żegnał. Trzymajcie się. Cześć!